Jolanta Maria Dzienis. Wieczorne rymowanie. Czasem wieczorem w kąciku siadam i rym do rymy swobodnie składam. O czym tak piszę? A czy to ważne? Czasem o ludziach i nieprzyjaźni, o młodych, starych, w świecie zgubionych, burzących szklane wiśniowe domy, o wielkim życiu, rozczarowaniu, kimś, kto ma moje uczucia za nic. Lecz miejsce znajdę też na marzenia o czymś, co szarość w bajkę zamienia. Powiem, jak pięknie na świecie wiosną, gdy apetyty na miłość rosną. Lato też będę opiewać cicho. Pomoże mi w tym przekorne licho. Jesienią słodką piosenkę nucąc, nikomu brakiem barw nie zasmucę. A gdy mróz zimą trzyma bez końca, o śniegu wspomnę, jak błyszczy w słońcu. Wszystkim pomysłom więc jestem rada, gdy rym do rymy wieczorem składam.